A, Szczerbatek, no i znowu zostaliśmy sami, jak zwykle zresztą. No już naprawdę...
Dexter, poczekaj!
Co? Rico! Kurde, co jest? Ty nie miałeś się zająć... Co? Co ty ro... Co ty tu robisz?
O, ogólnie po, już pomyślałem, że dosyć sam spędziłem czas i wiem, jak to jest podróżować samemu, więc postanowiłem po podróżować z tobą.
Bo, no to... W... Nie no, przede wszystkim to chciałbym cię przywitać, jak za starych dobrych czasów, no siemaneczko.
No, no cześć, cześć, witam, witam.
W ogóle Szczerbatek się trochę zmienił, nie wiem, czy zauważyłeś.
No.
No, przywitaj się z nim.
No cześć, ale w ogóle tu dużo smoków lata.
Przy, przytul go.
Nie mogę.
Podejdź do niego i go przytul. A więc ty chcesz z nami podróżować, w sensie, okej, jesteśmy teraz w ogóle w świecie smoków, nie wiem, czy zauważyłeś. Wi- widzisz, co jest nad nami?
No właśnie widzę coś.
No właśnie. E, czyli czekaj, jak ty chcesz ze mną podróżować, to my w takim razie musimy znaleźć dla ciebie jakiegoś smoka, co nie?
No. No.
Czyli skoro chcesz z nami podróżować, to musimy ci znaleźć smoka, ziom. Ej, bo czekaj, bo mój Szczerbatek jest smutny, trzeba go nakarmić. Nie chcesz jeść? Chcę jeść.
Jezus się... <laughs> się prze...
No, grzeczny. Dobra, czyli musimy ci znaleźć smoka, tak?
No ogólnie smok by się przydał, no nie ukrywam, nie, bo już łódek mam dość.
No, nie, to, to, to ja cię doskonale rozumiem. Zresztą tu jest zaraz ocean, to my sobie normalnie przelecieliśmy. W ogóle jak ty tak szybko za nami doszedłeś, skoro... Chociaż w sumie my się nie śpieszyliśmy, to też prawda.
Złapałem się jednego smoka za ogon i...
<laughs> Gronkla pewnie, co? Widać się.
No właśnie, ta, właśnie tam stoi.
No nie, deszcz pada, dobra. Słuchaj, to zrobimy tak. E, przede wszystkim trzeba znaleźć jakieś schronienie. Tam jest jakaś jaskinia, więc myślę, że tam możemy się udać. E, bo słuchaj, przede wszystkim musimy zrobić tak, że ty musisz mieć smoka, tak?
Mhm.
Bo ja wyruszyłem na wyprawę, żeby, jakby to powiedzieć, zająć się smokami trochę, trochę się jeszcze podszkolić z nimi, także wziąłem ze sobą Szczerbatka, w końcu go znalazłem.
No. No.
I chciałbym się tutaj trochę doedukować, no i przede wszystkim też poznać nowe gatunki smoków i tak dalej, więc jeśli chcesz ze mną wyruszyć, to musisz się przygotować na to, że możesz się zmienić w popiół.
Dobra. Okej. Lubię to.
W takim razie, słuchaj, e, to ja sobie polecę, a ty musisz za nami niestety biec, także zapraszam.
E, może do tamtej jaskini pójdziemy, co?
No, której?
Albo ja, naz-, ja nazbieram ten trochę drewna na ognisko i rozpalę ognisko.
Dobra, to ty rozpal ognisko, tylko uważaj tam, nie zmoknij za bardzo, my już lecimy do tej jaskini. Chodź, Szczerbatek, tylko Szczerbatek teraz dobrze wyląduj, proszę cię, ja nie chcę... O, dobrze, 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 czekaj. Czekaj, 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 kozaku, czekaj, czekaj. Siedź tutaj. Bądź grzeczny i siedź. Ma, ma, masz tutaj rybki? Nie, jesteś nie jesteś głodny, dobrze. Czy coś tutaj w ogóle jest w tej jaskini? Chyba nie. Nie, co tu jest?
Hmm. Ej, tu chyba będzie można spać w sumie. Szczerbatek... A nie, Szczerbatek się tu nie zmieści. Dobra, Rico, o, dobrze, że już jesteś. Słuchaj, znaleźliśmy, w sensie ta jaskinia tutaj, tutaj można by było sobie pospać jakoś trochę, nie? Mi się wydaje.
No. No o, no, no, no.
W sensie, jest tutaj w miarę ciepło, tylko nie wiem, co zrobić ze Szczerbatkiem, nie chcę, żeby on moknął. Czekaj, Szczerbatek, trzeba cię trochę... A, no, przesuń się, no. Szczerbatek, nie... Uff, co ja mam z tym smokiem, ci powiem, on się nieraz uprze i nigdzie ci nie pójdzie, to jest...
No.
Ja, ja już po prostu nie wiem, no jak ty będziesz chciał...
Ja idę na górę zob- zobaczyć, jak wygląda sytuacja.
No.
Zabiorę trochę drewna.
Spoko, tylko pamiętaj, że jak będziesz chciał smoka, to musisz się, jakby to powiedzieć, przygotować na jego fochy. A w ogóle to też ci przy ognisku mogę później opowiedzieć e, wszystkie rasy smoków, jakie są, przynajmniej te, które wiem.
Mm.
E, bo ty możesz jeszcze wszystkiego nie wiedzieć o smokach, zresztą ty chyba jeszcze ze mną nigdy nie byłeś na wyprawie ze smokami.
O.
O, zarąbiście, teraz będzie tu cieplej. Szczerbatek, e, czekaj, we, wezmę go trochę. Mm. E, Szczerbatek, siedź tutaj. Siedź tu, siedź tu, no. Kurde, no jejku, on będzie moknął tutaj, nieważne. Słuchaj, dobra.
Ale on ma łuski, mu nic nie będzie.
A, w sumie... Dobra, czekaj, to niech Szczerbatek już sobie śpi, zresztą i tak idzie noc. Idź, Szczerbatek, spać, idź, idź, idź spać. No idź spać, o. No, no i grzeczny smok. Widzisz, jak się, jak się go podszkoli, to przynajmniej coś, coś potrafi. Dobra, trzeba się ogrzeć przede wszystkim. Ja ściągnę tą zbroję, bo mi cała zardzewieje. No i słuchaj, w takim razie e, chcesz się dowiedzieć wszystkiego o smokach, tak samo jak ja?
No. No.
Ja też przede wszystkim mogę ci powiedzieć, że znam podstawowe rasy smoków, czyli oczywiście noc, Nocna Furia, Śmiertnik Zębacz, Gronkiel, no, Koszmar Ponocnik, e, Zębiróg Zamkogłowy. To są takie smoki podstawowe, które ja znam oczywiście też ze świata. W ogóle też chciałbym się kiedyś wybrać na wyspę Berg, bo ciebie jeszcze nie było, chociaż byłeś na tym samym serwerze, na Tropical Packu dwójce.
No, tropical, no właśnie i coś tam ze szczerbatkiem.
Ja później wyruszyłem na przygodę i znalazłem się na wyspie Berg właśnie. I, i właśnie była taka sytuacja, że jeden smok, czyli Scar, on niestety zginął, to już niestety wiem. Tam znalazłem jednego takiego, e, takiego nieprzyjemnego ziomka, który, który go zabił później, ale to tam przykra historia, nie chcę już o tym gadać. Po prostu chcę, żebyś wiedział, że byłem na wyspie Berg i chciałbym się tam też kiedyś wybrać. Może jeszcze nie teraz, bo chciałbym na razie może coś zbudować, jakiś dom, chociaż nie wiem też, gdzie będziemy mie- mieszkać.
Yy, powoli, powoli. No, ogólnie tak e, zastanawiałem się, jak mówię, że trzeba będzie dla mnie smoka znaleźć i jaki by miał s- odpowiedni smok był dla mnie i czy by był na przykład w takich kolorach jak to ognisko.
Mhm. Jak to ognisko? W sensie pomarańczowy?
No.
Wiesz co, ja się też nie znam na odcieniach smoków. To, to jest, o kurde, ty, bo ja bym się musiał też doedukować. W sensie, jaki byłby smok dla ciebie odpowiedni?
Bo wiem, bo chyba,
No, e, no, co chciałeś powiedzieć?
bo chyba taki w takich kolorach jest chyba rzadki, nie?
No tak, ale to też nie chodzi o to, żebyś miał rzadkiego, tylko praktycznego.
No tak, tak. Wiem, o co chodzi.
Eee, czekaj, em, kurde, z tych smoków, co znam, pomarańczowe są tylko gronkle i śmiertniki zębacze, z tego co wiem.
Tylko ogień... O, o. Śmierć, śmiertnik zębacz mówisz?
Tak, ale to jest klasa walcząca, z tego co pamiętam. Nie jestem pewien, czy to by był odpowiedni smok dla ciebie, aczkolwiek e, m- musiałbym sprawdzić. O, tu jest w ogóle pomar... E, Boże, e, fioletowy gronkiel.
Ale właśnie one t- strasznie takie dziwne są. O, ale tam jest ładny.
Nie no, ładne są. To jest taki w ogóle zielony Charizard, nie wiem, czy zauważyłeś.
No.
Czekaj, ale nie budźmy Szczerbatka, chodź z powrotem do środka, bo pada deszcz, ja nie chcę też zmoknąć. Dobra, to zrobimy tak. Prześpimy się teraz, bo jest noc, zresztą jeszcze pada deszcz, więc prześpimy się i rano wykombinujemy coś, poszukamy jakiegoś smoka dla ciebie. Tylko ja też nie chcę nie wiadomo gdzie iść i chciałbym zostawić Szczerbatka. Dam mu odpocząć, bo już e, latamy kilka dni, wiesz?
Dobra.
Dobra, to e, kurde. Nie wiem, gdzieś do tej jaskini, tylko zgaś później ognisko, okej?
Mm. Wiesz, ja jestem przyzwyczajony do spania na kamienia, bo byłem niedźwiedziem.
Aha, no fuck. Kurde, ty, to też była akcja. Sup- super, że mam cię z powrotem, bo naprawdę dawno nie byłem z kimś na przygodzie, zawsze chodziłem sam, więc naprawdę świetnie. Dobra, to...
A ze mną jak byłem niedźwiedziem, to co? Nie była przygoda.
No właśnie była też, dlatego w- cieszę się, że jesteś.
No dobra.
Słuchaj, e, to skoro ty jeszcze nie idziesz spać, bo ja już jestem serio zmęczony po podróży, to zgaś później ognisko i, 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 i ja, ja się idę gdzieś położyć tutaj.
Mhm.
Mam nadzieję, że tutaj znajdę jakieś miejsce.
Dobra.
To zgaś później ognisko i trzymaj się.
Dobra.
Eee, kurde. Gdzieś tu się trzeba położyć, tylko te jaskinie są tutaj wydrążone. Nie jestem pewien, czy tutaj gdzieś też nie ma smoków. Dobra, położę się tutaj. Kurde, ale się niewygodnie spało. Już nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz spałem na kamieniach, ale to jest tak niewygodne. Ech. O, Szczerbatek, no świetnie, dalej śpisz. O, ognisko w ogóle zgaszone, świetnie. O, Rico, ty już wstałeś!
Cześć Dexter, cześć, cześć. Tak, wstałem. Nie mogłem spać. Chyba godzinę snu tylko miałem.
Dlaczego, co? Ale co, ty jesteś tak podekscytowany, podekscytowany na nowego smoka, czy jak?
Nie wiem. Nie wiem, zacząłem łowić ryby.
O, to świetnie, bo i Szczerbatkowi się przyda i...
O, mam łoso łososia mam dla Szczerbatka.
To już czekaj, Szczerbatek, Szczerbatek, czekaj, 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 bo trzeba go obudzić, kurde. On, kurde, Szczerbatek! Aj. Zrobimy tak. Szczerbatek. Usiądź, dziękuję bardzo. Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu. No, no i grzeczny smoczek, dobra. Zostawimy go sobie tutaj, czekaj, włożę w ogóle zbroję.
Kurde, ale się nie wyspałem, ci powiem. Tak jest niewygodnie na kamieniach.
Też sz-, sz-, e, język mi się już plącze od tego, że nie spałem, ale masz dorsza jak chcesz. Surowy oraz...
No, w sensie, ja też mam dorsza, ale dzięki, dzięki. Ale czekaj, zachowaj ryby, bo przydadzą ci się na wytresowanie smoka, właściwie znalezienie smoka.
A, faktycznie.
Dobra, Szczerbatek, to ty sobie tutaj zostań, my do ciebie później wrócimy, tylko nie, nie chcę też za daleko się oddalać, wiesz?
To może pójdziemy w tamten las, widziałem. Taki...
E, w sensie przypłynąłem stamtąd i tam, tam nie widziałem żadnego śmiertnika zębacza albo gronka, ale ciężko będzie znaleźć pomarańczowego smoka, ci powiem, bo to, to jest po prostu zależne od gatunku i od rodziców smoka, więc to nie powiem ci, że akurat takiego znajdziemy.
Tam. Więc... Mhm.
Po prostu jak znajdziemy śmiertnika zębacza albo jakiegoś gronka fajnego, to myślę, że już będzie git, bo e, takiego smoka jak na przykład o tam co leci, to jest trudno oswoić.
Ej. Aha.
No.
U góry, coś u góry leci.
O, to jest śmiertnik zębacz, czekaj. Kurde, ale on jest za wysoko, nie, nie, nie zdążymy, a jak polecę smokiem, to tylko go spłoszę.
Nie.
Gdzie to...
Ej, nad, nad tym jest.
O, tam jest kolejny!
No.
Tam, ale tam jest żółty, może być żółty?
Poszukajmy, może, może coś się uda znaleźć. O, żaba.
Nie możesz tak wybrzydzać, no. Jest żółty, ale jego też ciężko będzie, bo one wszystkie latają, musimy znaleźć takiego, który akurat, akurat siedzi albo coś.
No, ja, ja rozumiem.
W ogóle ładna jest ta góra tutaj, mega mi się podoba. Może się gdzieś przy tej górze osiedlimy w ogóle.
I co, widzisz coś?
No właśnie, wiesz co, ja jestem jeszcze słaby w tropieniu, już tam mniej więcej podstawy znam, ale no ciężko będzie znaleźć smoka, który akurat siedzi albo śpi, którego jeszcze można oswoić.
Jest! Widzę!
Gdzie? Gdzie? <gasps> Ej, faktycznie, ej, akurat pomarańczowy, nie, no to jest jakiś znak. Ej, czekaj, ale jak my się tu dostaniemy? No, ten już poleciał. Ech. Czekaj, czekaj, ja idę naokoło. Ale też nie możemy go spłoszyć, także spokojnie. Czekaj, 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 zostań na brzegu. Nie możemy go spłoszyć, gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Rozwal mi te, tą ziemię, bo nie mogę.
Już, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, zrobię ci wejście, masz. Dobra.
Dobra, ej.
Teraz na shifcie, na shifcie, na shifcie, powoli.
Dobra, ej. Ja, ja idę sam z rybami.
Czekaj, no właśnie, weź ryby do ręki. To jest przede wszystkim ważne. Musimy się do niego zbliżyć na minimum dziesięć kratek. Jeśli, jeśli go spłoszymy, to znaczy, że będzie ciężki do oswojenia. Także, dobra, ja, ja, już, ja już zostanę, idź sam.
Cześć. Witam.
Ostrożnie, pamiętaj.
Dobra, dzięki. Jezus.
Chcesz rybkę? Ej, u, chyba się udało.
Zjadł?
Zjadł.
I co?
Nie wiem, dam mu jeszcze jedną, ale... Nie wiem.
Czekaj. Dosiadł go, dosiadł go. Teraz Rico, teraz spokojnie, spokojnie. Nie rzucaj się nim. Nie, nie, pamiętaj, on musi wiedzieć, że ty mu nie chcesz zrobić krzywdy. Pamiętaj. Spokojnie. Spokojnie.
Ej, chyba jest dobrze.
Umiesz go posadzić? Zejdź z niego. Zejdź z niego. Dobra, i posadź go, posadź go. O! Kurde, czekaj. Teraz tylko trzeba uważać.
A piękne jest.
Czekaj, ja go chcę, ja go chcę pogłaskać. No cześć, cześć. Dobra. Jak go chcesz nazwać?
Cieo?
Cieo? Co to jest za imię?
Nie wiem, cieo.
Cieo. No to w takim razie cześć, Cieo. Witam cię.
Jak, jak podróżowałem, to po prostu spotkałem takiego y, faceta, który miał książki o ten i miał na imię Cieo, więc niech będzie Cieo.
Autor książek miał na imię Cieo? <laughs> Nie brzmi poważnie, ale dobra. Nie będę się do tego... O, to jest gronkiel w ogóle. Czekaj, może uda nam się, bo w ogóle chciałbym zrobić coś takie a la zoo, żebyśmy zgromadzili wszystkie rodzaje smoków.
Mhm.
Okej, możesz nim latać? Tylko teraz spokojnie, nie? Pamiętaj, to jest dopiero początek. Tam jeszcze jakiś smok lata. Także uwa- uważaj, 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 uważaj. Ej, daję radę. Ej, chyba ci się udało. O, chmuroskok kolejny. Ale on zarąbiście wygląda. Dobra, to ty leć do Szczerbatka, ja tam zaraz przyjdę. Kurde, tylko teraz... A, znam, znam już ból Rico. No, to jest po prostu... A, i teraz trzeba za nim biegać. Ja jeszcze się zmęczę. Zarąbiście po prostu. Rico!
Słucham.
No i jak? Oj, kurde, czekaj, bo tu muszę jakoś wejść. I jak? Wszystko działa?
Tak.
Serio? Kurde, jest potulny, widzę. Czekaj, musimy, musimy tu wydrążyć tą jaskinię trochę, żeby jeszcze, żeby jeszcze twój ciało miał jakoś tutaj szansę się, e, że tak powiem, zadomowić. Chociaż to i tak jest tylko tymczasowa jaskinia. Myślę, że nie będziemy tutaj mieszkać tak długo. Zresztą chciałbym jeszcze sprawdzić te tereny tutaj przy tej górze, bo one faktycznie mogą być ładne do zamieszkania. Gdzie ty jesteś? No i Szczerbatek, będziesz miał kolegę, się nazywa Ciao, chociaż nie wiem, czy to samica, ale chyba, chyba chłopak, więc będziesz miał kolegę, no. Nie będziesz teraz sam na przygodzie. A, powiększyć tylko troszeczkę jaskinię, Szczerbatek, i będzie dobrze. Musisz tylko się z nim zmieścić tutaj, więc nie rozkopuj się w nocy, tak? Bądź... No, ale bądź wyrozumiały dla gościa, okej? No ale... Oh, jeszcze się dogadacie, spokojnie. No to jest śmiertnik zębacz, no nie powinno być tak źle, no. Szczerbatek.
Ja ci coś kiedyś zrobię, zobaczysz. Zamknę cię w klatce, no. Nie no dobra, aż tak źle nie będzie. Trzeba cię jeszcze obrócić, chwileczkę. Zrobimy, zrobimy tak. Tak. Tak, żebyś się mieścił, Szczerbatek. Bo pamiętaj, że kolega też musi mieć schronienie. Szczerbatek, ale <laughs> czy ty możesz... Eee, jejku, jeszcze, jeszcze się dogadacie, spokojnie. Jestem pewien. Niech sobie śpią, a my... Dawaj, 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 dawaj. Ogni- ogniska myślę, że nie będziemy rozpalać, bo jestem mega zmęczony. Słuchaj, następnym razem zrobimy tak, że rozejrzymy się trochę po wyspie i może zaczniemy już budować powoli dom, bo myślę, że jak, jak te tereny się okażą piękne, to chcę tutaj założyć, jakby to powiedzieć, em, no po prostu dom dla smoków.
No.
Zrobimy takie, te, te, takie zoo, żeby każdy mógł sobie tutaj żyć w swoim, w swoich tych grupach i tak dalej.
Mhm. Dobrze.
Dobra, to chodź spać. Ty w ogóle gdzie spałeś? Tutaj spałeś przy ognisku, czy jak?
Tu.
A ty skubańcu, ty miałeś cieplej, dobra. Ja idę do środka, bo tam też jest w miarę ciepło. Tylko ja się boję, że tam są jakieś smoki, szeptozgony albo coś, bo są wydrążone strasznie te tunele. Ale to już, to, to już zobaczymy kiedy indziej, chociaż no mam nadzieję, że mnie nie zjedzą w nocy. Dobra, to trzymaj się, no i widzimy się rano, nie?
Ale pamiętaj, mamy dw- dwa duże smoki, więc bezpiecznie.
Tak, które się nie zmieszczą do jaskini.
Tak, ale strzeżą nas.
No, przynajmniej z tej strony, dobra. Tylko mam nadzieję, że tu nie, nie przyjdzie żaden zły smok. Dobra, to, to dobranoc, nie? Jak coś.
Dobranoc.
Uff. Uff.